Przychodzą w życiu S E Owca takie chwile, że musi wejść w skórę U X, a raczej U I designera, nie można tego jakoś po polsku nazywać, U X i U I designera. Zaprojektowanie skutecznego w kontekście S E O above the fold na szczęście wcale nie jest takie trudne. To, że widok above the fold ma impact na S E O, nie ulega wątpliwości. Pierwsze wzmianki na temat tego, że to, jaka zawartość zostanie wyświetlona użytkownikowi bez konieczności scrollowania, pojawiały się już w dwa tysiące dwunastym roku. Wtedy jeszcze adaptacja technologii R W D, przynajmniej jeszcze w Polsce, była w powijakach i jedynym zmartwieniem webmasterów były doświadczenia na dużych urządzeniach desktopowych. Przypomnę, że w dwa tysiące dwunastym roku desktopy były już w odwrocie, ale i tak odpowiadały za około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent całego ruchu online na świecie. Dwa lata wcześniej Google uruchomiło Browser Size w usłudze Google Labs, dzięki któremu deweloperzy mogli testować Above the Fold, a deweloperzy stali przed wyzwaniem, aby jeden projekt strony był na tyle skompilowany, żeby obsłużył różne urządzenia. Dziś wydaje się już to już abstrakcją, ale miło powspominać. Dziś to, że zawartość Above the Fold koreluje z organikiem, przypominam, że korelacja nie jest jednoznaczna z przyczynowością, dostrzeżecie na przykład w Surferze S E O. Surfer w kontekście Above the Fold, e, ocenia liczbę znaków, występowanie słów exact matchowych, ich nasycenie w relacji do całej treści oraz liczbę partiali. Rzecz jasna, kaloryczność samego Above the Fold jest różna w zależności od kontekstu zapytania i branży. Niemniej dziś chciałbym przepracować z Wami prostą, przykładową modyfikację Above the Fold na urządzeniu mobilnym dla jednego z randomowych e-commerce'ów z branży akcesoriów do smartfonów. Projekt wygląda typowo, dlatego zakryłem dane kontaktowe sklepu i logo, to zbędne do tej analizy. Głównym problemem Above the Fold, który widzicie w, e, w tym projekcie, jest fakt, że jego zawartość niezależnie od wybranej kategorii jest w zasadzie taka sama. Czy wybiorę Apple, Nokia, Sonego czy też L G, to jedyną różnicą między ekranami jest fakt wytłuszczenia aktualnej kategorii, w której się znajduje, e, oraz kolor linka zmieniony na niebieski. Efekt jest taki, że niezależnie od mojego położenia w architekturze informacji, widok Above the Fold dla mobilnego Googlebota jest w zasadzie ten sam. Jak można w prosty sposób poprawić ten widok? Zacznijmy od wyciągnięcia nagłówka H jeden do górnej części, tuż pod breadcrumbs. H jeden, o ile nie musi dominować całego projektu, to powinno być wyraźnie oznaczone. Dalej proponuję osadzenie miniaturki kategorii. Najlepiej, gdyby była to bitmapa unikalna, a nie stokowa pobrana z banku zdjęć, e, z setką, która występuje, e, z setką duplikatów w wynikach organicznych, a zdjęcie wykonane samodzielnie. Trzeba zapamiętać, aby taką bitmapę nazwać w odpowiedni sposób, na przykład akcesoria J P G i przypisać do niej atrybut alt akcesoria oraz odpowiedni title, na przykład fotografia zawiera akcesoria do smartfonów. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły i tłumaczył, że nazwa kategorii akcesoria W architekturze informacji w sklepie internetowym to kiepski pomysł, bo co prawdopodobne nikt nie kupi etui do Motorola z frazy akcesoria, ale myślę, że jest to już na tyle oczywiste, że nie będę wchodził w szczegóły. Rzecz jasna, bitmapę możecie usunąć lub nie. Pewnie w procesie zakupowym nie jest szczególnie potrzebna użytkownikowi, ale pamiętajcie, że ten materiał dotyczy przede wszystkim kontekstu S E O i jest jakimś półśrodkiem między oczekiwaniami użytkowników a optymalizacją w kontekście algorytmu wyszukiwarki. Wracając do Above the Fold, pod bitmapą osadzamy fragment opisu zawartości kategorii jeden, dwa, trzy zdania, które nie będą zajmowały zbyt dużej przestrzeni użytkowej, ale zarazem będą mieściły się w Above the Fold. Dobrze, jeśli w tym miejscu będą padały egzakty lub i partial keywords. Dalej pozostają podstawowe funkcjonalności, które mogą okazać się użyteczne dla konsumenta. Ja w tym projekcie, który widzicie, dodałem filtruj po marce i sortuj według, ale możecie dodać tutaj w zasadzie co chcecie. Starałem się Wam pokazać, jak pogodzić oczekiwania algorytmu wyszukiwarki z interesami samych potencjalnych użytkowników, konsumentów. I ostatnimi elementami, które będzie renderował robot w naszym widoku Above the Fold, będą pierwsze produkty z kategorii, w jakiej się znajdujemy. W naszym przykładzie to dwa uchwyty do smartfonów. Tak przygotowany widok Above the Fold to w naszej ocenie dobry początek. Mamy H jeden, odpowiednio opisaną bitmapę, fragment treści, elementy nawigacji i zawartość w postaci produktów. Rzecz jasna, Above the Fold można byłoby zubożyć o klawisze filtruj po marce i sortuj według, po to, aby odzyskać wolną przestrzeń i móc w ten sposób eksponować użytkownikowi tytuły produktów, które wyświetlałyby się tuż pod miniaturkami, tuż nad miniaturkami, ale jako że wszystko zależy i Above the Fold powinien być wypadkową S E O i U X-a oraz potrzeb biznesowych, danych analitycznych, dlatego nie traktujcie mojego przykładu za jedyny wzorcowy. Chciałem pokazać Wam, jak należy w ogóle myśleć o Above the Fold, w tym ze szczególnym uwzględnieniem zawartości dla Google Bota mobilnego. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, mówił do Was Adrian Pakulski-Paku. Widzimy się już niebawem w nowych materiałach. Cześć!